Kulik? Powiedz coś. Gadaj coś.
Nie. Nie, o przedszkolaku.
My jesteśmy. Śpiewaj.
Jadą.
Śpiewaj.
Gdzie dzieci jadą?
Śpiewaj.
Śpiewam się. A gdzie jedziemy?
Na spacerek.
Na spacerek?
Co?
A dzieci też jadą na spacerek. Dzieci też.
No tam pojechały na spacerek, no. Śpiewaj.
Nie.
Śpiewaj.
O przedszkolaku.
To śpiewaj.
Przedszkolaczek nie maczek, nie ma i nie płacze. Jedziemy!
Śpiewaj, bo cię nie słyszę.
Jestem sobie przedszkolaczek, nie masek i nie płaczę. Na bębenku ma salam, lata tam, lata tam.
Ram, tam, tam.
To jest becem i magajem.
To.
Te się do nas nie nadaje, niechaj domu siedzi tam, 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 lata tam.
Ram, tam, tam. Ram, tam, tam. Co teraz śpiewamy?
Je,
Epo i taj, taj je?
ta,
Co śpiewamy?
je, politaj, taj, je, je, politaj, taj, je, je, politaj, je, politaj, je, poli, je.
Epo. Je. Epo i taj, taj. Epo i taj, taj. Tutti kuti. Epo i tuki tuki je. Co jeszcze śpiewamy?
Ma.
Nie znam. Nie znam grymaska.
Na bębenku ma salam, lam, tam, tam.
To już było. Coś innego.
Dobrze.
O Indianinie. Albo o kotku, co? O kotku?
Aj.
O kotku?
Tak. Kotek w
Dziś w przedszkolu.
był z Tato.
Kotek z czarną, a z kieszeni
Panczuszka,
wyglądały
małpa,
a z kieszeni wyglądały.
małe kółka. Gdzie jedziemy?
Do domku już wracamy. Nagle,
Nie do domu.
nagle.
Nie chcę do domu.
No to tak idziemy na spacerek, no. Nagle się skoczył.
Duży gdzie tam
Kto skoczył?
muszę.
Teraz będziesz z nami.
Kotku będzie. My ja ciebie nie oddamy.
Teraz.
Kotku będzie z nami, my już ciebie nie oddamy.
Super.
Teraz kotku będzie z nami, my już ciebie nie oddamy. Troszkę szybciej.
Może być?
Jeszcze szybciej.
Jeszcze szybciej.
Jeszcze szybciej. Jeszcze szybciej. Jeszcze szybciej.
Powiedz coś jeszcze ciekawego. Powiedz hello.
Hello.
Hello, my name Jula.
Nie.
Powiedz.
Hello, hello, girls.
A to ja nie znam tego. To śpiewaj, naucz tatę.
Nie.
Czemu nie? Co?
Na buzię.
No to załóż sobie, no. Terrorysta teraz jesteś. Teraz jesteś prawdziwy terrorysta. Tak? Terrorysta z ciebie, Juluś? No. Dobra. Jesteśmy koło domu, tak? Idziemy już. Idziemy? Idziemy?
Do domu?
No.
Nie.
A co będziemy robić? Takie zimno już jest. Już starczy jeżdżenia. Tak?
Nie idziemy.
Gdzie nie idziemy?
Do domu.
A dlaczego nie?
Nie.
Powiedz hello, my name Jula.
Do domu jechać.
Tam jest las.
Nie chcę Tam pojechać.
A po co chcesz tam pojechać?
O tak. Pojedziemy tam.
Ale potem.
Teraz.
Po obiadku.
Nie. Nie, nie do domu.
No to nie jedziemy do domu, no.
A gdzie idziemy?
Tak się przejdziemy. O, to pojedzie. Musimy czekać, aż auto przejedzie, tak? Auto przyjechało. A my skręcamy.
A gdzie idziemy? Nie idziemy do domu?
Nie.
A gdzie idziemy?
Tak się idziemy przejść.
Cześć?
No?
Gdzie?
No tak się idziemy przejść.
Gdzie?
Nie tak?
Gdzie? Gdzie pojedziemy tam? Jeszcze. Dobrze?
A tato już rączki bolą.
Nie.
<laughs> Tak.
Nie idziemy.
Starczy, półtora godziny starczy.
Nie do domu.
A nie jest ci zimno? Co?
Nie.
Na pewno?
Nie.
No jest ci na pewno zimno, czy nie jest ci zimno?
Nie.
Tu już masz licka żółte, czerwone.
Nie.
Tak. Patrz coś.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Dlaczego nie?
Nie, bo nie.
<laughs> Nie, bo nie.
Jedziemy.
Zaraz jedziemy. Dobra. Kończymy, tak? To jest papa.
Papa.
<laughs> Papa.
Papa.